Mam na imię Matthias. Pochodzę z São Paulo w Brazylii i obecnie mam osiemnaście lat. Ta historia przydarzyła mi się dokładnie dwa lata temu. Mieszkałem wtedy z rodzicami, młodszą siostrą i niedawno adoptowanym psem. Pewnego dnia rodzice oznajmili mi, że wyjeżdżają na parę dni, aby świętować ich dwudziestą rocznicę ślubu i poprosili mnie, żebym zajął się mieszkaniem. To nie był pierwszy raz, kiedy zostawałem sam na parę dni, więc nie miałem z tym problemu. Pierwszego dnia, kiedy ich nie było, moja siostra przyszła do mnie i zapytała, czy może iść nocować u swojej przyjaciółki. Znałem wszystkich znajomych mojej siostry, dlatego prawie natychmiast się zgodziłem. Spakowała swoje rzeczy, a następnie odprowadziłem ją do przyjaciółki, która mieszkała zaledwie jedną przecznicę dalej. To był bardzo gorący dzień, dlatego po powrocie do domu byłem cały spocony. Poszedłem wziąć prysznic, a następnie postanowiłem obejrzeć jakiś film. Oglądając, nagle usłyszałem dobiegający z korytarza głośny dźwięk. Przestraszyłem się tak bardzo, że aż wyskoczyłem z kanapy. Niepewnie ruszyłem, aby sprawdzić źródło tego dźwięku. Kiedy dotarłem do korytarza, zobaczyłem, jak drzwi do mojego pokoju same się zamknęły. Pomyślałem, że to wina przeciągu i nie robiłem z tego wielkiej sensacji. Położyłem klapka przy drzwiach, aby nie zamknęły się ponownie. Kilka minut później stało się dokładnie to samo. Kiedy otworzyłem drzwi od pokoju, zauważyłem, że klapek leży w jego rogu, a światła są włączone. Dopiero wtedy zdałem sobie sprawę, że coś tu jest nie tak. Na zewnątrz nie było wystarczająco wietrznie, aby powstał przeciąg, jednak na wszelki wypadek zamknąłem okno. Kiedy film się skończył, postanowiłem potrenować z moim psem. Poszedłem do kuchni po przysmaki, a następnie wszedłem do sypialni rodziców, w której znajdowało się legowisko psa. Ku mojemu zdziwieniu nie było go w nim. Zacząłem szukać go po całym mieszkaniu, ale nigdzie go nie znalazłem. Wtedy zajrzałem do jedynego miejsca, w którym jeszcze nie szukałem, do łazienki. Znalazłem go leżącego pod prysznicem i trzęsącego się ze strachu. Wydało mi się to dziwne, gdyż mój pies zwykle robił to tylko podczas burzy lub gdy ktoś odpalił fajerwerki, jednak żadna z tych dwóch rzeczy nie miała wtedy miejsca. W nocy siedziałem w swoim łóżku i przeglądałem media społecznościowe, słuchając muzyki, kiedy nagle usłyszałem nieznośne buczenie w moim prawym uchu oraz niezrozumiałe szepty w lewym. Trwało to przez jakieś dwie lub trzy minuty, a potem ustało. Przeszły mnie dreszcze, ale ponieważ było już tak późno, próbowałem to zignorować i pójść spać. Niestety, długo mi się to nie udawało, a gdy leżąc w łóżku próbowałem się uspokoić, wydarzyła się najgorsza rzecz tej nocy. Usłyszałem głos dziewczyny szepczący mi do ucha.
Obudź się, jestem tu, aby cię zobaczyć. Szybko się podniosłem i spojrzałem na drzwi mojego pokoju, zdając sobie sprawę, że ktoś stoi pośrodku korytarza. Przyglądając się coraz dłużej i dokładniej, zdałem sobie sprawę, że stała tam dziewczyna. Była blada, miała długie blond włosy i ubrana była w podartą białą sukienkę. Najstraszniejsze było to, że jej twarz była pusta, bez oczu, nosa i ust. Stała w bezruchu przez jakiś czas, kiedy nagle odwróciła się i pobiegła w stronę pokoju mojej siostry. Zamarłem wtedy ze strachu. Po zebraniu się na odwagę wstałem i poszedłem do pokoju siostry. Otworzyłem drzwi, jednak nikogo tam nie było. Zacząłem rozglądać się po całym mieszkaniu, ale nikogo nie spotkałem. Nawet mój pies leżał w legowisku i spał, jakby nic się nie stało. Tej nocy nie byłem już w stanie zasnąć, więc postanowiłem zostać w salonie przy włączonym telewizorze. Następnego dnia siostra wysłała mi wiadomość, pisząc, że wraz z przyjaciółką idą coś zjeść i że jej tata odwiezie ją do domu w ciągu dwóch godzin. Kiedy wróciła, postanowiłem o niczym jej nie mówić, aby jej nie przestraszyć. Dwa dni później moi rodzice wrócili z wyjazdu i im również nie chciałem nic mówić, bojąc się, że mi nie uwierzą i będą myśleć, że mam paranoję. Kilka miesięcy później przeprowadziliśmy się do większego mieszkania i do tego czasu nic się nie wydarzyło. Pewnego dnia, gdy znów byłem sam w domu, postanowiłem poszukać w internecie informacji na temat kompleksu apartamentów, w którym wcześniej mieszkaliśmy. Tam natknąłem się na coś dziwnego. Wiele lat temu cztery osoby mieszkające w tym samym budynku zmarły w przeciągu tego samego tygodnia. Jedna kobieta została zamordowana. Nastolatka zmarła z przedawkowania. I jeszcze jedna kobieta z dzieckiem, które zginęły w wypadku samochodowym. Do dziś wiele pytań pozostaje dla mnie bez odpowiedzi. Co wydarzyło się tamtego dnia? Kim była tamta dziewczyna i czego ode mnie chciała? Dlaczego miała pustą twarz? I czy miała coś wspólnego z tamtymi zgonami?